Siema, jestem RvN, to jest Hue. Z angielskiego chyba paleta kolor, Hue color, nie, odcień, odcień. Em, gra, którą jakiś czas temu wydali na Epica za darmo, więc zajunuszyłem i sobie wziąłem, skoro dają. Na początku gry mówią, że rekomendowany jest do tego kontroler, więc ja już takowy sobie tutaj przygotowałem. Jeszcze nie wiem, o czym, czym to jest. Widziałem tylko chyba zwiastun na Epiku. Wiem tyle, że to gra platformowa. Okej. No, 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 no. Audio. Dźwięki w ogóle jak z P S A. Bardzo podobne. Dobra, to co ja mogę tu robić? Na razie idźmy przed siebie. Mamy liścik.
Dearest Hugh, oh, I've had the most dreadful luck.
Zrobię napisy.
I feel terrible that you've been left alone all this time. The traitorous Doctor Grey tried to steal the annular spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of colour. Some call them impossible colours. <laughs> Impossible for Doctor Grey, maybe. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible. The ring, it, it fractured, scattering coloured shards far and wide. I stayed at home for many weeks, watching, waiting, existing on this coloured plane. I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left. I left for the university where I hid away the coloured tools I had created. I pray you have found what is left of the ring.
Okej. Czyli laska coś wynalazła z jakimś doktorkiem chyba? Jakiś kolor, odcień, przez który stała się niewidzialna. Nie mogła już wchodzić z nikim w interakcję. Ani nie mogła z nikim rozmawiać. Zabrała wszystkie rzeczy i odeszła na uniwersytet, żeby się schować, czy coś. Okej.
Jakieś miasto? Czemu wszystko jest czarno-białe w zasadzie? To mnie ciekawi trochę. Tu mogę iść w prawo, tam dalej mogę iść na dół. Zobaczmy jeszcze, co było idąc w lewo. To mnie ciekawi. Mogę wejść do, mogę do środka wrócić. O, ale na dół już nie mogę zejść. Okej. Czemu to jest różowe? W sensie, skoro już wszystko jest czarno-białe. Sorry. Strasznie pierdliwe. Wchodzenie momentami. LOL. Ale fajne. Możesz? Fisherman złapał kubkę czegoś. Czegoś niezwykłego. Down past the lighthouse. Gdzieś przy lighthouse. W wieży... Nie wieży... Um, latarni morskiej. Mogę zejść na dół? Nie mogę. Okej.
Since the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue. It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us. But are you really seeing blue the same way I see it? Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you. Perhaps everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you see, Hue? This, this is why we're here.
Czyli znalazłem kolor niebieski? Mogę jakoś odpalić ten, ten panel tego... Ups. Czyli znaleźli kolory? Nie do końca jeszcze rozumiem. Prawdopodobnie z czasem zrozumiem, o co tu chodzi. Czy ja mam schodzić i szukać kolorów, tak?
Ale tu na przykład dalej jest czarno. Biało. O, witaj. Hello. Hue, is that you? Hue, czy to ty? Czyli ja, ja się nazywam Hue w takim razie, tak? Dzięki Boże, dzięki Boże, Boże, dzięki. Byłem tu uwięziony przez wiele dni. Pomóż mi się stąd wydostać. Ciągle słyszę dźwięki, które mnie straszą. Okej. Okej. Już wiem, na czym będzie polegać ta gra. Kamienie, one zniknęły? Nie wiem, jak to zrobiłeś. Nieważne, jestem uratowany, dziękuję ci. Czyli na tym będzie polegać ta gra. Wszystko jasne. Mogę niebieski, mogę zrobić czarny z portem? Nie mogę. Będziemy po prostu zbierać kolory, dzięki którym będziemy mogli zmieniać kolor tła, co będzie mi dawało przejście dalej.
When you enter a cave expecting a waterfall, the chances are your expectations will be met. But if you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hue, to abandon your expectations, to pull me back from the brink of unreality. I need you to see the world not for what it is, but for what it can be.
Mało tu będę gadał, bo dużo oni gadają w miarę. Plus ciężko mi tutaj cokolwiek komentować, dopóki nie ma żadnych zagadek czy coś. Tutaj znów czarno-biało. O, witaj. Przestraszyłeś mnie. Daj, daję właśnie moim, nogo, moim nogom odpocząć. Nie baw się zbyt blisko wody teraz. A, czyli mogę po prostu przeskoczyć, rozumiem. Jedziemy dalej. Tak, czyli najzwyczajniej mam przedostawać się przez takie proste łamigłówki. W ogóle ten, ten tutaj po lewo wygląda jak znaczek N F C w telefonie. Hold X to pull.
Okej. Czyli takie prościutkie łamigłówki, do, ale mam dopiero jeden kolor. Ciekawe, co będzie, jak będzie ich po prostu więcej. A, czy muszę się przedostać na drugą stronę, co? Chyba, że nie. A nie, wystarczy tak. Jeżeli tu zostanę i to otworzę, to mnie zabije? Starczy, że przesunę to tutaj i przeżyję. Okej. Chwilowo jest łatwo. Mogę kolor z powrotem... Jak mogę zmienić z powrotem? O, okej. Serio? Umieram od razu w momencie, gdy... Nie! Jest! Wow. A może wystarczy, że ja pójdę tutaj? Nieważne, okej. Nieważne. Co? Okej, czyli tam już nie wrócę. Biegnij! Nie, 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 nie. Zaraz przyzwyczaję się do sterowania i będzie git. To nie jest takie trudne. Nie wiem, czy te kamienie miały mi spowolnić, czy... Wait, to mogę tak zrobić teraz. Niech to sobie spadnie. A ja teraz sobie na spokojnie przejdę. jeden dwadzieścia osiem? Czekaj, to gdzie ja mam iść? Mam się wrócić, czy jak? A bo tu są drzwi kolejne. A nie, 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 nie go back, nie, nie, nie. Na górę.
Znów ciemno. O, ten typek, co był wcześniej. Co masz mi do powiedzenia? Wymowny, rozmowny gość generalnie, powiem wam. Jakie schody wysokie. Jest, mamy kolejny odcień. Wow. Ale to koks wygląda. Ej, ja to chcę na miniaturkę. Czy muzyka zgasła? Czekaj, chcę ten kolor? Czy muzyka się zmienia wraz z kolorem? Nie. Ale chcę mieć na miniaturę kilka screenów tutaj, o. Mogę iść dalej. Cyk. Pusto? Okej, czyli... Czyli w kolorach mogą być nawet drzwi ukryte. Kurde, to wait, a mogę tam wrócić jeszcze? Mogę. Yes, go back. Czy tu nie ma jakichś drzwi ukrytych? Może tam z tamtej strony jak się cofnę? Pewnie tu będzie masywna ilość, ilość sekretów. Będzie się trzeba cofać, trzeba będzie wchodzić w miejsca, gdzie nigdy byś się nie spodziewał, że trzeba wchodzić. Powiedzmy, że się cofnę. Chyba nie. Poza tym nie chcę mi się wracać aż tak daleko. Jestem tu, żeby przejść grę, a nie żeby szukać sekretów chwilowo. Otwieramy drzwi. Cyk, do środka. Mamy liścik kolejny.
Did you know, Hue, that purple is at the very end of the visible spectrum? It's the hardest colour for our eyes to distinguish. Now, imagine a shade one step further than purple, a colour beyond what we can actually perceive. We call these impossible colours. And I fear that this, this is where I currently reside. If reality is rooted in our perception, and you cannot perceive me, do I even exist to you? I'm sure that I do. I mean, you're reading this letter, or, or at least I hope you are. I'm sorry, but existing in this strange state of impermanence does funny things to you, Hue. It makes you question what is real.
Czyli oni współpracowali, ten Hue, którym gram, i ta laska, której listy czeka, czytamy, ona mówiła teraz o, o tym, że kolor fioletowy jest dla nas najtrudniejszym kolorem do odróżnienia od innych, tak? Do zobaczenia czy coś. Bo jest jakby na samym końcu yy, widzialności, zakresu, zakresu widoczności kolorów nasz, dla naszych oczu. I co by się stało, gdyby znaleźć kolor, który jest jeszcze dalej za tą paletą? Nie ten kolor. No come on, chciałem być dobry. Chciałem to przejść na easy. W miarę, w miarę poszło. Muszę zrobić teraz niebieski. Teraz fiolet. Niebieski. O nie! Jeszcze raz. Niebieski, fiolet, niebieski, fiolet. Koks. Ej, to jest w sumie spoko. O, tu będą zagadki mocne. Przecież tu kolorów ile będzie. Przecież tu będzie masywna ilość kolorów. Takie zagadki tu będą mogły być potem. Okej, widzę. Czyli jeżeli podskoczę... I dobre. To jest dobre. <gasps> Nie! Źle. Jeszcze raz. Ez. Dobra. Poszło jakoś. Znowu on. Kim jesteś? Kim ty jesteś? I czemu uciekasz? Czy ja nie jestem przypadkiem znowu w tym... Nie, teraz gdzieś indziej. Pomarańczowy! Ej, to ładnie będzie wyglądać. Wow. Okej. To robi efekt niezły. Zostawmy ten pomarańczowy, bo jest ładny. I to tło tak zrobione pięknie.
Liścik.
The university gardens were bathed in an earthy orange light when I first met Doctor Gray. Summer had come and gone, and a cold autumnal crispness had caught me off guard. I sat on the grass, surrounded by my books and papers, when a cool breeze threatened to blow my notes across the lawn. A page escaped my reach and took flight. A man not much older than myself chased after it, catching it on his third or, or fourth attempt. I remember his gentle smile when he returned it. He started talking, and I was surprised that he had read my work in the university journal. He said he was a professor and that he hoped we could work together someday. It's funny, Hugh, how something so small can change so much.
To prawda. Małe rzeczy mogą zmienić naprawdę dużo. Dużo gier to ukazuje tak naprawdę też już. Zlamiłem, prawda? A nie. O, jestem z powrotem tutaj teraz. Czy ja mogę teraz się tam dostać? Mogę się tu dostać teraz. To jest, nie, to jest żółty i tu jest czerwony. Tych kolorów jeszcze nie mam. Więc przejdziemy się w tę stronę. Kolejny liścik. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Doctor Gray soon became my assigned mentor, and I can't help but feel he somehow had a hand in it. Our fires burnt brightest when we worked together. It felt like we could achieve anything. We discovered more about colour than I could ever have imagined. We split light, mapped spectrums, we painted. We laughed. We worked long hours, and soon our goal became all-consuming. We were vessels. The work became more important than us, and we knew it.
Głębokie. Wciągnęło ich chyba to badanie kolorów. W końcu na jakimś uniwersytecie się znalazła. Z jakimś doktorkiem chcą dowiedzieć się więcej o tych kolorach. Czy jak wpadnę do tego, to zginę? Obviously. Podoba mi się to, że można tak ten... I to jeszcze mi zmniejsza skok. O, ja mogę się na tym przyblokować. Mniejszy skok mam wtedy.
Mogę? Wow, okej, nie spodziewałem się. Myślałem, że mi to już na łeb spadnie. Czy tu kolory w zasadzie mogą się łączyć? Czy jeżeli ta skrzynka jest tutaj, jakbym miał zielony kolor, to mógłbym jakoś... jakoś to wykorzystać? Czy nie? I co mam z tym zrobić? Ja muszę iść po to teraz. Ale przecież ja tego teraz nie przerzucę tam. No to... Czy jeżeli teraz jestem tu, mogę wejść tu? Nie, nie mogę, aczkolwiek mogę zrobić... No weź no. Współpracuj trochę. Daj to tu. Ja spróbuję... Aha, nie wejdę tam. Albo wejdę. Okej, jesteśmy wyżej. Czyli muszę to zrzucić? Okej, to było proste. Teraz mam się dostać... Nie tutaj. Tutaj mam się dostać. Okej, to było w miarę proste. O shit. Um, zróbmy może tak. Klucza potrzebuję najpierw. Czyli to dajemy w tę stronę. Z tym idziemy tutaj. Okej, mamy klucz. Teraz robimy tak. Fiolet. Nie, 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 nie. Pomarańcz. Muszę cię przesunąć w tę stronę. I ciebie przesuwamy tutaj. Git. Jest koks. A, jeszcze inny kolor. Nie do końca rozumiem.
To dajmy w... A wiem! Wiem, teraz rozumiem. Trzeba po prostu zamienić je miejscami. Najzwyczajniej w świecie trzeba je zamienić miejscami. Czemu ja na to nie wpadłem od razu? Czyli pomarańczowy. Teraz dajemy niebieski i fioletowy. Koks. Niebieski. Zmień pomarańczowy. Nie! Muszę to zrobić wystarczająco szybko. Nie siadło. Jeszcze raz. Okej, teraz siadło. Okej. I ostatnie. O nie! Jest! Udało to się. Map? O! Czyli jeszcze trochę mi zostało. Nawet chyba nie połowa gry zrobiona. Teraz widzę, że okropnie siedziałem na kamerze. W ogóle źle widzia-, widziała mnie. No ale nieważne. Już teraz nieważne. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i ja tu kończę. Dogram odcinek kolejny. Nie chcę, żeby były za długie. Gra ciekawa. Przyznać trzeba, że ciekawa. Lubię platformówki, plus jest w tym trochę fabuły takiej, em, takiej mrocznej. Sama gra jest czarno-biała, tylko wiadomo, zmieniamy te kolorki. Trochę łamigłówek. Co można jeszcze powiedzieć? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Ja się żegnam. Cześć i czołem.